Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, 5 listopada. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzie nieuczciwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobra kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus uczy nas, żebyśmy nie stali się niewolnikami, niewolnikami mamony, żebyśmy nie uczynili z pieniędzy, z bogactwa bożka, żebyśmy nie oddawali mu czci, żebyśmy nie byli od niego uzależnieni. Taka bowiem zależność uczyni z nas ludzi głęboko upokorzonych, których jedynym celem, jedyną troską jest powiększanie bogactwa. I to jest poważne ostrzeżenie. Jeśli nie zawsze jesteśmy uczciwi w sprawach finansowych, jeśli przeprowadzamy nieuczciwe transakcje, oszukujemy innych, by zwiększyć własny zysk, to już wchodzimy w obszar, o którym mówi Pan Jezus. Nieczyste sumienie w obracaniu pieniędzy to jest kryterium pozwalające stwierdzić, czy nie stajemy się ich niewolnikami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.